Piraci, opium i dobrzy sąsiedzi.
Привет, друзья! С вами очередной выпуск программы «Империя лжи», в которой мы говорим о манипуляциях и дезинформации
Jak Sołowjow usprawiedliwia obecną wojnę, przepisując historię Wielkiej Brytanii i Europy.
Сегодня мы говорим о том, как Соловьев конструирует образ враждебного и деградирующего Европа мертва.
Europa nie żyje. Jak Sołowjow konstruuje obraz wrogiego i poniżającego Zachodu. Ten fragment Wieczór z Sołowjowem stanowi kwintesencję obecnej linii propagandowej Kremla.
В этом фрагменте «Вечер с Соловьевым» перед нами концентрат текущей кремлевской пропагандистской линии.
Europa jest przedstawiana jako jednocześnie głupia, skorumpowana, zależna od U S A i niebezpieczna.
Европа представляется одновременно глупой, коррумпированной, зависимой от США и
U S A są przedstawiane jako pragmatyczny gracz, zmęczony europejskim balastem i przemyślający swoją strategię.
США изображаются как прагматичный игрок, который устал от европейского балласта и переосмысливает свою
Pierwsza dyskredytacja osobista zamiast dyskusji fragment rozpoczyna się od prymitywnego, demonstracyjnie seksistowskiego i ageistycznego ataku na dwie polityczki, Kaję Kallas i Christiane Amanpour.
Личная дискредитация вместо дискуссии. Начинается фрагмент грубой, демонстративно сексистской и эйджистской атаки на двух женщин-политиков – Каю Каллас и Кристиану Аманпур.
Sołowjow nazywa je obrzydliwymi staruszkami i zniedołężniałymi głupcami, deklarując, że jako starzec ma prawo tak mówić.
Соловьев называет их мерзительными бабками, престарелыми глупцами и заявляет, что как дед имеет право так говорить. Это не случайная грубость, а сознательная перевести политический спор в плоскость личных оскорблений, обезличить и унизить европейских лидеров, особенно женщин, представив их некомпетентными истеричками.
To nie jest przypadkowa niegrzeczność, ale celowa technika. Skierowanie sporu politycznego w stronę osobistych obelg, depersonalizacja i upokorzenie europejskich przywódców, zwłaszcza kobiet, poprzez przedstawienie ich jako niekompetentnych histeryczek.
Для европейского читателя важно понимать, российское государственное телевидение таким образом систематически снимает с аудитории обязанность разбираться.
Ważne jest, aby europejscy czytelnicy zrozumieli. Rosyjska telewizja państwowa systematycznie zwalnia widzów z obowiązku zrozumienia argumentów.
Вместо разбора содержания американского документа и позиции Каллас предлагается простое объяснение.
Zamiast analizować treść amerykańskiego dokumentu i stanowisko Kallas, oferują proste wyjaśnienie.
Она даже читать не умеет.
Ona nawet nie umie czytać.
Американская стратегия как
I nie jest przypadkiem, że nagle słyszymy sformułowania takie jak Ali Smith piszący, że Unia Europejska to czwarta Rzesza.
И поэтому не случайно вдруг звучат фразы. Там Али Смит пишет, что
Na co Elon Musk odpowiada?
Евросоюз – это четвертый рейх.
Tak, w dużej mierze.
На что Илон Маск говорит, да, по большей части.
I Elon Musk poważnie uważa, że Unia Europejska powinna zostać zniesiona.
А Илон Маск на полном серьезе считает, что Евросоюз должен быть ликвидирован.
Ale jest to również zawarte w strategii narodowej U S A, która wyraźnie stwierdza, że U E niszczy państwa narodowe.
Но об этом же и говорится в национальной стратегии США, где впрямую указано, что Евросоюз, совершенно верно, уничтожает национальные государства.
I teraz jest jasne, dlaczego Rubio, którego Trump nazwał największym, który ma potencjał, by zostać największym sekretarzem stanu w historii U S A, podobnie jak Skulter, nie chce spotkać się z przedstawicielami U E.
Теперь понятно, почему а, Рубио, которого Трамп назвал величайшим, ну, который есть возможность стать величайшим госсекретарем в истории США, как сказал Трамп, не хочет встречаться с представителями Евросоюза.
W tym przypadku z Kawim Kallasem. To bardzo, bardzo poważna sprawa. W tym kontekście wszelkie próby destabilizacji stosunków rosyjsko-indyjskich zakończyły się niepowodzeniem.
В данном случае с Каей Каллас. Это очень и очень серьезно.
Próba izolacji Rosji zakończyła się niepowodzeniem.
На этом фоне все попытки дестабилизировать российско-индийские отношения провалены.
Próba narzucenia Amerykanom swojej wizji konfliktu na Ukrainie zakończyła się niepowodzeniem.
Попытка изоляции России провалена. Попытка навязать американцам свое видение украинского конфликта провалена.
Strategia stwierdza, że europejskie rozumienie przebiegu konfliktu jest całkowicie iluzoryczne, używając niemal tych samych słów.
В стратегии указано, что абсолютно иллюзорное представление Европы о том, как идет конфликт, почти такими словами.
Innymi słowy, oni nawet nie rozumieją, co mówią.